Pan też ma uwagę w dzienniczku.
No, 28.
Tak.
Przed pielgrzymką.
A ten oto nie ma wzorowy, to jest pielgrzym.
Oczywiście, że
Krzysztof Lichocki się nazywa, mieszka w Wieruszowie.
Tak, a później wbiją mi na chatę i...
<laughs>
I dostaniesz uwagę po prostu.
No.
To na tyle.
Na tyle, jeszcze tutaj pogadamy z tym oto Kamilem. Kamilu, powiedz, jak się czujesz być... No, studio nie pasuje. No, tu jest ten japa, to. Słyszałeś? On się drugi etap zgłasza, że tuba rządzi.
Ej, ten kupa, znaczy kusa, ty tu by w ogóle nie niosłeś jeszcze. Albo ty znaki niosłeś.
Wielkolud. Duży. Dzień dobry. No, szczęść Boże.
Pokaż Jacek, ja sobie tylko przejadę, tak?
Tak? No, proszę.
Jazdę zrobię.
Tam zepsuję. A to już się nagrywa ciągle?
No.
A ja już byłem przed chwilą, wywiadu udzielałem.
Wywiad.
Na Martę niech się skieruje, tutaj, tutaj. I wywiad z nią przeprowadzi.
Telewizja pielgrzymkowa, dzień dobry Marto.
Ale...
Maga! Pomachaj do telewizji. <laughs>
On teraz będzie tu będzie szedł.
To. A.
Jacek!
Tak. Słucham.
Go. Bo nie smarkałem tylko.
Aha.
Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi.
Popatrzcie, no. Jubilatka.
I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi.
Która to?
Aga i Ada i Agnieszka, wszystkiego najlepszego z grupy ósmej. Jeszcze na apelu pewnie was poznamy, pokiwacie do nas rękami, a my się do was serdecznie pouśmiechamy. To jest wielka radość mieć urodziny na pielgrzymce, bo jednocześnie ponad 100 zaproszonych gości, nie? I niezaproszonych wszyscy są, nie? Także wielka, wielka jest to radość. Pewnie to nie są ostatnie urodziny, z tego co mi wiadomo, które będziemy obchodzić podczas pielgrzymki, także serdeczne, serdeczne gratulacje dla tych, którzy zostawili przyjaciół.
Czy niech zapalą się nasze latarnie.
Kaja!
Niech iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie.
Ej!
Bądź z nami w kontakcie, Panie Boże,
A tu
Wszystkiego najlepszego. <laughs> Do przodu.
Tutaj
Przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie. Niech iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie.
Kuba! Kuba!
Bądź z nami w kontakcie,
Teraz tyle roboty, że nie ma czasu się zatrzymać i porozmawiać do kamery.
Trzeba harować, no.
Niech iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się
Ósemki.
Nasze latarnie.
Czekaj, teraz.
Niech iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie.
No nie kameruj mnie. Konradzie! Kabelek mój przyjaciel.
O, kabelek jo.
Bądź z nami w kontakcie, Boże, chociaż diabeł
Kabelek Jacek! Jacek, przyjaciel drutów.
Parcie! Śpiewaj! Iskra miłości między nami przeskoczy.
Zatańczmy!
Jaka babcia wybiega.
Hello, baby!
Witamy was,
Jacku!
Alleluja, witamy cię!
Hello, Jacku!
Was też!
Alleluja, witamy was, Alleluja, witamy was.
Pomachaj. Pomachaj.
Alleluja, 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 witamy was.
Alleluja!
Alleluja, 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 witamy was. Szczęść Boże wam, alleluja, Szczęść Boże wam, alleluja, Szczęść Boże wam,
Cześć!
Jakuba!
alleluja, Szczęść Boże wam. Alleluja, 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 szczęść Boże wam. Alleluja, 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 szczęść Boże wam.
Mam wszystkie czapki jeszcze?
Co? No chyba.
Ziemia, którą mi dajesz, nie jest fikcją ani bajką wolną, którą mam w sobie, jest prawdziwa.
Wszystko.
Wszystkie góry na drodze muszą stąpić, bo wiara góry przenosi, a ja wierzę Tobie. I raz, dwa, trzy i będę tańczył przed Twoim tronem.
Czapka mi spadła twoja.
I oddam Tobie chwałę. I nic
Już nie zapnie mi mur żaden.
Żadna ściana, największa nawet tama. O nie, nie zatrzyma mnie już.
Bo będę tańczył przed Twym tronem
I oddam Tobie chwałę.
I nic!
Już nie zapnie mi ust żaden mur i żadna ściana, największa nawet
O nie, nie zatrzyma mnie już.
Bo większy, większy jest we mnie ten, który mnie umacnia żaden. Goliat nie może z nim równać się.
Menele!
Bo większy, większy jest we mnie ten,
Ale wierzę.
Swoi ludzie!
umacnia żaden. Goliat nie może z nim równać się.
Jacek, jak miga coś żółtego na ekranie.
To znaczy, że zostało około 5 minut nagrania albo mniej.
I raz, dwa, trzy i będę tańczył przed Twoim tronem
I oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust
Żaden, żaden mur i żadna ściana,
największa nawet tama. O nie, nie zatrzyma mnie już.
O, będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę.
A coś zostaw jeszcze na rozkładanie namiotu.
Nie zamknie mi ust żaden.
I nowa płyta będzie na ten. Cudowny namiot. W środku panuje czysty i należyty porządek. A wyjdziemy zobaczyć, jak to wygląda na zewnątrz. Witam ciebie, bracie Kamilu. Pole namiotowe. Co? Moment, tutaj coś zrobię, filmuję. To ja filmuję.
Robisz?
Nie widać?
To było trzeba, jak ja rozkładałam te piękny namiot. I teraz nie ma wstępu.
No, nie ma. No. Brat Jakub poszedł gdzieś. A tu zajrzymy do Królestwa Japowskich.
Tutaj jest moje królestwo. Tu jest właśnie tak bardzo ładnie, jak tutaj widać. Śpiworek, karimata i poduszeczka z owczej wełny widać.
No.
Tutaj natomiast trzymam torbę. Bardzo duża, mój podpis, jasne. Patryk Mazurek, nie? W końcu. No i tutaj reszta moich klamotów.
No.
I to jest całe moje królestwo.
Należyty porządek. No, żegnamy się z Królestwem Japy i przełączamy
Żegnamy, do widzenia.
się do Królestwa Pielgrzymów. Jakaś szkoła medyczna. I dookoła namioty pięknie rozłożone. Nasz też pięknie rozłożony, naciągnięty. Wszystko pięknie. To się przechodzi ładnie.
Ale tutaj wrzątek będzie.
No. No chyba wszystko.